A przeszkadza panu przeszłość Karola Nawrockiego? Czy szokuje pana to, co wychodzi na jaw?
Proszę pani, mnie bardziej chyba nawet przeszkadza pani teraźniejszość.
Zabitej tragicznie. Zabitej, zmarłej tragicznie poprzez śmierć w wyniku zabójstwa.
A czemu dziki nie skolonizowały Europy, tylko zrobił to człowiek?
90.
No bo gdyby tak było w przeszłości, przez miliony lat po prostu, no nie, no może nie miliony, ale po prostu mamy tyle tych dzików, tak?
Ale pani wie, że od Gibraltaru do Kamczatki dzik występuje?
Tak, tylko proszę mi powiedzieć, znaczy, dlaczego, czy te dziki mają jakichś wrogów naturalnych, jakieś drapieżniki, które na te...
Przepraszam, ale pani serio pyta, czemu dziki nie skolonizowały, czemu nie mamy cywilizacji dzików, a cywilizację ludzi?
No bo jeżeli jest taki przyrost dzika, tak, mamy cywilizację
Pani serio o to pyta?
Jest taki przyrost dzika i gospodarka, może zaskoczę panią,
człowieka. Jest taki przyrost dzika i te wszystkie dziki by nas zjadły, gdyby rzeczywiście tak zgodnie z tym, co pan Możdżonek twierdzi,
Nie, ale pani nie może serio mówić takich rzeczy, bo się później będą z pani ludzie śmiali, no.
że przecież gdybyśmy nie strzelali do zwierząt, to by nas zjadły. Rozumiem, że te ile milionów dzików by nas zjadły, tak? Gdyby myśliwi do nich nie strzelali. A wcześniej co je zabijało? Tylu było myśliwych?
gospodarka łowiecka.
Albo wilki na przykład.
Ale kiedy była gospodarka łowiecka?
Przepraszam, gospodarka łowiecka jest...
Nie wiem, w XIX wieku się zaczęła, z tego co wiem, ale wcześniej chyba nie.
Nie wiem, odkąd wyszliśmy z jaskiń. Przecież człowiek poluje. Byliśmy najpierw kulturą łowiecko-zbieracką. Dzięki temu, że zaczęliśmy polować i
No tak. I jaka była populacja Polaków wtedy? Znaczy było chyba mniej ludzi na tym samym terytorium, a więcej lasów.
dzięki temu, że zaczęliśmy... Nie wiem, jaka była populacja Polaków 20, 40 czy 100 tysięcy lat temu, kiedy zaczęliśmy polować, ale odkąd zaczęliśmy polować, nasze organizmy
No nie było ich tylu milionów, ile jest obecnie.
Przepraszam, nie. To miała być poważna rozmowa.
dostały więcej białka, energii, nasze mózgi zrobiły się większe i dlatego mogliśmy zbudować cywilizację.
Proszę państwa, czy ktoś z państwa wie, jaka była populacja Polaków, kiedy wychodziliśmy z jaskiń? Proszę o telefon. To tak na marginesie, to jak już włączymy te telefony.
Gospodarka łowiecka, czy to się komuś podoba, czy nie, jest prowadzona na całym świecie, w każdym kraju. I ona będzie prowadzona. Spierajmy się i rozmawiajmy na ten temat, jaką ona ma formę przyjąć, ale no, i pani poseł doskonale wie, i pani poseł chyba nigdy z pani ust,
Dobra, a dlaczego... Mhm. To dlaczego spośród tych zabitych dzików tylko 2-3% stwierdzono tylko u 2-3% stwierdzono ASF? Dlaczego tylko u takiej?
no nie, to był na pewno większy procent, bo widziałem te badania.
Nie, to nie był większy procent. Nie, to nie był większy procent.
Szanowna,
No to proszę przywołać te badania.
ale pretensje do Garbatego, że ma dzieci proste.
No.
No, czy pani
Ale ja nie mam do pana pretensji, ja tylko stwierdzam, że spośród tych dzików, które państwo zabili w celu ochrony przed ASF, to spośród tych dzików tylko 2-3% tych zabitych
Co tutaj, proszę państwa, co tu się dzieje?
kto
miało to
O co chodzi z tymi
narzuca,
ASF.
dzikami?
No.
pani poseł, kto narzuca roczne plany łowieckie? Kto ustala odstrzały redukcyjne? Państwo. Przypominam, że pani jest w koalicji rządzącej, pani może mieć nawet na to wpływ.
Przepraszam, powiedzcie znajomym, że tu się fajne rzeczy dzieją, niech włączą kanał Zero, bo o dzikach gadają. Czy my możemy przez moment być poważni? Pani poseł, ja apeluję jednak o minimum powagi, bo wie pani, bo później mamy takie pytania jak te, które dostałem.
Ja mam pytanie do Anny Marii Żukowskiej, czy samiec dzika może być w ciąży tak jak samiec człowieka?
Ja mam takie pytanie, czy ten dzik, odyniec chyba, to jest zabity i tak tutaj zaprezentowany właśnie dla
A serio, pani...
Pan jeździ bez pasów.
Mam zwolnienie lekarskie. Cierpię na flamofobię.
A na co, przepraszam?
Na autopyroflamofobię, czyli choroba polegająca na tym, że nie lubię się palić żywcem w samochodzie. Wymyśliliśmy taką nazwę. Mamy zaprzyjaźnionych lekarzy i potrafimy wymyśleć bardzo dobre choroby.
I oni nakłamali?
Jak to nakłamali? Ja naprawdę cierpię. Ja naprawdę nie lubię się palić żywcem w samochodzie. Czego państwu nie polecam. <laughs>
A to jest jednostka chorobowa opisana w odpowiednich dokumentach?
A czy musi być opisana? Nie rozumiem. Jednostki się tworzą, choroby powstają, proszę panią, na tym świecie, prawda? I w ramach jak biurokracja czyni postępy, to my też czynimy postępy. Teoria tarczy i miecza, prawda? Oni wymyślają coś tam i my wymyślamy coś.
Zdarzają się takie sytuacje, że biologiczny, podkreślam, biologiczny mężczyzna rodzi dziecko. To się zdarza.
No ja nie słyszałem o takiej sytuacji, no ale...
Zdarzyło się kilka razy na świecie. Wie pan, jakby mi pan powiedział, że będziemy o tym rozmawiać, to by pan przeczytała artykuł.
I gdzie on to dziecko, ten biologiczny, to bardzo ciekawe, co pani mówi, gdzie ten biologiczny mężczyzna to dziecko nosi do czasu rozwiązania?
Zdjęcie, bo to jest osoba z macicą.
Dlatego zwracam się tutaj do pana, panie marszałku Hołownia, bo pan z kolei obiecał na początku tej kadencji, że zlikwiduje pan zamrażarkę sejmową. Tymczasem my złożyliśmy projekt tożsamy z pańskim postulatem, panie premierze, o zwiększeniu kwoty wolnej od podatku w pierwszy dzień tej kadencji i ten projekt leży już w zamrażarce prawie 3 miesiące. Także bardzo proszę otworzyć wreszcie tą szeroką zamrażarkę, a jak mimo wszystko nie uda się poddać pod głosowanie naszego projektu, to proszę przy okazji mi zamrozić uszka z grzybami.
Bardzo dobrze. A czy byłby pan tak dobry?
Bo w tym tempie rozmrażania będą akurat na przyszłe święta, święta Bożego Narodzenia oczywiście. Dziękuję bardzo.
Tak samo jak nikt do mnie nie ma pretensji, że ja nie mam biustu. No nie mam biustu, no taki pech.
Panie pośle, co my jesteśmy głupsze, mniejsze, gorsze od pana?
Jest pani mniejsza ode mnie? Dlaczego gorsza? Nie, nie, mniejsza.
Niższa co najwyżej. Jesteśmy głupsze? Gorsze?
Nie, mniej inteligentny. Przed chwilą się powiedziałem, że kobiety są na ogół mądrzejsze od mężczyzn.
A na jakiej podstawie pan twierdzi, że my jesteśmy mniej inteligentne niż pan?
No bo ja nie mówię o pani, tylko mówię o kobietach średnio.
Ale ja jestem kobietą, jestem przedstawicielką wszystkich kobiet.
Ale to świadczy o tym, że pani nic nie rozumie. Jeżeli średnia, proszę panią, jest mniejsza, to wcale nie znaczy, że na przykład w Sejmie nie może być 460 posłanek kobiet. Bo średnia to jest zupełnie co innego.
To jest skandaliczne, co pan powiedział.
Nie, no tak, ale panią, pani się kłóci z nauką, pani się kłóci z badaniami naukowymi.
Skandaliczne. To jest skandaliczne. Ja się nie kłócę. Z nauką, z badaniami.
Czy przede wszystkim nie ma pan racji?
Oczywiście.
Nauka nie mówi wcale o tym, że kobieta pod względem budowy mózgu, on jest mniejszy, owszem, ja się zgadzam, ale to tak jakby pan uważał, że słoń przeciętny od pana bardziej się do parlamentu nadaje.
Mniejszy, ale ja nie mówię. Proszę panią, czy ja cokolwiek mówiłem o budowie mózgu?
Budowa mózgu nie ma nic wspólnego z jego funkcjonowaniem.
Czy ja cokolwiek mówiłem o budowie mózgu?
Panie pośle.
Panie pośle, tam na sali teraz jest konferencja kobiet. Czy pan byłby w stanie pójść i powiedzieć tym kobietom, że są gorsze od pana? Mniej inteligentne?
Nic takiego nie powiedziałem. Natomiast średnio kobiety są mniej inteligentne od mężczyzn.
Ja panu powiem jedną rzecz.
No.
W Polsce jest nas więcej, jesteśmy lepiej wykształcone od mężczyzn i nie życzę sobie, aby pan w ten sposób traktował nie tylko Polki, ale również Europejki i kobiety na całym świecie.
Ale pani zamiast mówić, pani wygłasza slogany.
To wstyd. Nie, mówię prawdę.
Najwyższa pora skończyć ze stereotypami. Jest stereotyp dwudziestowieczny, że kobiety...
Ale to pan myśli o stereotypie.
I stereotyp, że kobiety mają taką samą inteligencję jak mężczyzny. To jest stereotyp, który trzeba zniszczyć. Jest to nieprawda. Po prostu i zwyczajnie.
Tak, bo
Wy...
Szanuje pan kobiet.
jesteśmy mądrzejsze najwyraźniej.
Proszę panią, no...
Nie ma tak.
To ja panią coś powiem. Wie pani co? A co wyście... Niech pani poda mi jeden wynalazek zrobiony przez kobietę. Jeden.
Kopernik też była kobietą.
Ale proszę, wynalazek dokonany przez kobietę. To Piotr Curie.
Ale jakie to ma, panie pośle, jakie to ma znaczenie?
Czy pani wie, że nawet, że pani wie nawet, że pani trzy rzeczy, które wymyślili mężczyźni. Czy mop wymyślił mężczyzna, Murzyn zresztą.
Panie pośle, dobrze.
Skończę, dobrze? Tampax, czyli OB, też wymyślił mężczyzna. Po trzecia sprawa, feminizm też wymyślili mężczyźni.
Panie pośle. Panie pośle, po pierwsze mamy 2017 rok, po drugie nie byłoby pana na tym świecie, gdyby nie kobieta.
Tak, i koniec ze stereotypami. Tak jest! I o to właśnie chodzi.
I proszę szanować wszystkie kobiety, nie tyle w Polsce, ale również na świecie.
Ale ja szanuję. No. Ale proszę mnie szanować, że mam mały biust.
Naprawdę, ja szanuję pana. A mi proszę patrzeć w oczy. Jest pan bezczelny.
Dobrze, panie pośle, wracając do meritum.
Odpowiedzi na pytania.
Tak, odpowiedzi na pytania przygotujemy panu niezwłocznie i je przekażemy.
Czekam. Czekam.
Dobrze, to proszę poczekać, a my będziemy przygotowywać odpowiedzi na pytania, tak?
Poczęstuję się wodą mineralną, panie dyrektorze, pan pozwoli.
Ależ proszę bardzo, proszę się poczęstować, czym państwo sobie życzycie, a my przygotowujemy odpowiedzi na pytania państwa.
I liczymy na to, że pan wróci, a pan nie wróci. Czyli możemy liczyć, że pan dzisiaj już nie wróci.
Ja? Nie, ja jestem cały czas w pracy.
Tak, na rozmowę. Z odpowiedziami.
Niech pan nie umyka, bo ma pan być zbadany alkomatem.
A panie pośle, panie pośle, panie pośle, panie pośle.
Ma pan być zbadany alkomatem jako kierownik placówki budżetowej w godzinach pracy i w miejscu pracy. Niech pan nie czmycha. Ja dokonuję zatrzymania pana w tym miejscu.
Nie, pan nie dokonuje zatrzymania.
Dokonuję zatrzymania pana w tym miejscu.
Nie, proszę pana, pan nie dokonuje.
Zatrzymania obywatelskie. Pijak ucieka! Pijak ucieka! Nie chce się dać zbadać. Interwencję poselską.
Nie, proszę pana, ja nie sabotuję interwencji poselskiej.
To pan właśnie robi. Teraz pan przemyka się korytarzami tej placówki, szukając ścieżki ewakuacji, ponieważ chce pan czmychnąć, zanim nadjedzie policja.
Ja się nie przemykam, ja idę. Panie pośle, ja do pana wrócę! Obiecuję, że wrócę do... Panie pośle, ja wrócę do pana, do gabinetu dyrektora. A? Przepraszam bardzo. Chciałbym przejść. Pan nie zwykle, po prostu zaczyna to być cyrk.
Przepraszam, pacjenci. Widzi pan to? Widzi pan to? Drzwi są mocno przyciągane do framugi. Będę musiał poddać się obdukcji lekarskiej na okoliczność naruszenia mojej nietykalności osobistej przez eks-ministra, eks...
Szanowni Państwo, jesteście wy tu, tutaj was widzę, pamiętam was z komisji w ciągu tych ostatnich lat, tak szeroko się śmieje pan poseł Hoc. Tak, jesteście zorganizowaną grupą przestępczą. Ja mówię teraz, pani marszałek, proszę uciszyć te stwory tutaj z ław Zjednoczonej Łżoprawicy.
Bardzo proszę o spokój. Panie pośle, proszę z szacunkiem do innych posłów się odzywać.
Jeśli podobają Ci się moje treści, zasubskrybuj i kliknij łapkę w górę. To bardzo pomoże rozwijać ten kanał.